Serdecznie. W pierwszym materiale na moim kanale z serii Wiedźmin 3 Krew i Wino. Ogółem mam już trochę zrobionych misji, także zaczynam tak jakby od środka. Także zaczynajmy. Zadaniem jest, to jest zlecenie. Jeśli nie chcesz mojej zguby, muszę odszukać Francisa. Także w sumie szybciej będzie z koniem. Dobra, wsiadamy. O, a to te miejsce. Nienawidzę tędy jeździć. Okej. O, już są, tutaj możemy szukać. Nie wiem, o co w tym dokładnie będzie chodzić, ale ogółem to jest moja zbroja. Okej. To jest Francis. O, chrapie.
Co? Aleście mnie przestraszyli? Mówcie, jak was zwą? Jaki wasz herb?
Geralt. Nie mam herbu, zawołania, ani nawet hełmu z pióropuszem. Jestem Wiedźminem. François Le Goff, jak mniemam. Przysyła mnie wasza narzeczona. Martwi się, bo coś długo nie wracacie.
Bo grotnik to wielce niebezpieczna bestia. Muszę się do starcia z nią dobrze przygotować.
No jak widzimy, no nieźle się przygotowuje.
Zażywając snu pod chmurką? Przez 2 tygodnie?
Zwlekałem nieco, prawda? Ale koniec mi tręgi. Słowo się rzekło, potwora pokona.
Ja pomogę mu.
A nie chcesz przypadkiem, żebym ci pomógł?
I tak pewnie go zabiję.
No... Nie wiem. Przysiągłem przecież, że...
Że dasz lubej głowę potwora, ale nie ślubowałeś, że zabijesz go sam.
A z chęcią powalczę z takim potworem.
W sumie... Prawdę prawicie. Och, walczmy zatem ramię w ramię. Na honor!
Okej.
Uch, ja pierdzielę. Się chłopczysko przygotowało. Co to będzie za bestia? Kurde, no. Używam kota i jedziemy.
Ale głowę ja mu urżnę.
Najpierw to musimy go zabić.
Ale reszty ja chcę.
O, dziwne. Coś nie widzę tego grotnika.
To może wrócimy? Jak go nie ma, to nie ma. Trudno. Próbowaliśmy.
Powoli. Rozejrzyjmy się tu jeszcze.
O, o, o.
Wyrośnięte. Jak w szklarni. Kołyska wypełniona po brzegi dziecięcymi bucikami.
Puh.
Upiorna kolekcja.
Ciekawe w ogóle, co to ten grotnik. Kot mi się skończył. Kurde, jak ja nienawidzę tego. Ja muszę zamedytować. O, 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 o.
Za tymi korzeniami coś jest, ale nie przebię się. Ani mieczem to nic nie.
Nie no, tym nie da się wejść. Kurde, no. O, o, o. To już mam około 200 monetów. O, o, o. Coś tutaj jest.
Kości. Czaszka mała. Ciemiączko nie zrosło się do końca. Niemowlę. Miało około roku jakieś szpargały, narzędzia. Wszystko jasne. Grotnik zabrał je. To musi być borowy. Nie widać go tu. Może żeruje. Trzeba będzie go wywabić.
O. Okej, teraz musimy przeczytać Weseriusz o grotniku, dobra. Nie wiem, co to będzie, ale poszukały.
Ogółem na razie to będzie tylko film z tą misją, tym zleceniem, a potem zobaczę. To on? O, to jest Grotti. <clears throat> No niech działa. Bomba dwumerytowa mam. Olej przeciw reliktom raczej mam. Igli. O, lubię używać igli. Dobra. Raczej już wiem, o co chodzi, dlatego sprawdzamy, czy mamy olej przeciw reliktom. Oleje hybrydą, drakoloidą. Mamy ulepszony olej przeciw reliktom, to genialnie. Na razie wolę go lepiej zakładać. Aha, czyli już lepiej go <laughs> zakładać. Bo właśnie teraz, ale pierw se zamedytuję, wiecie? Ja już se zamedytuję, wolę mieć pełnego kota. W takich, kurde, pustyniach to jest masakra. Znaczy, <laughs> pustyniach. Jezu, 7000 koron tylko. Bida. Bida. <clears throat> Okej. Zakładamy na swój miecz świetlny. Mamy bombę dwumerytową oczywiście. I kota też mamy. A czyli teraz muszę zrobić tak. I popatrzcie. Czuję, że Ola zaraz zaatakuje. O. O ja pierdzielę. Widzicie to?
Postanowiłeś się jednak.
Kurwa.
No dobra, spokojnie. Spokojnie, Francis. O ja pierdzie, co to? Musimy go tylko pokonać spokojnie. Okej, mamy go. Tam jest. Mam. A, dobra, nie używam jaskółki. Dawaj, Francis, teraz twoja kolej. Ja jestem tam. O, przyszedł grotniczy. Okej. Udało nam się. To nie było tak ciężko. <clears throat>
Na honor. Co to za harde bydle było? Ja... Dziękuję, Wiedźminie. Wielce mi pomogliście.
Czemu nie wybrałeś sobie mniej groźnego przeciwnika? Bobołaka, dajmy na to.
Czemu? A bo siła monstrum równa być musi sile miłości i...
Czerwienisz się, rycerzu.
Ech, widzicie, bo moja narzeczona, ona to od razu chce przed ołtarz. A my dopiero 2 lata się znamy. To pomyślałem, że jak złożę śluby na grotnika, to kupię sobie trochę czasu. Takiego potwora ubić to przecie nie byle co.
To już rozumiem, czemu ci było tak nieśpieszno do walki. Chyba najwyższa pora, żebyś wrócił do Beauclair, dzielny rycerzu.
O nie, bo łeb tego potwora to za mało, żeby wyrazić, jak bardzo kocham mą wybrankę. Ruszam w świat. <clears throat> Na mą miłość inne monstrum w jej imieniu zasiekę.
Dobrze ci radzę. Bierz ten łeb i skończ już z wygłupami.
Nie rozumiecie. Jak do niej wrócę, to już nie ma przebacz. Zaciągnie mnie przed ołtarz, a...
Posłuchaj mnie. Walka z potworami to nie herby, szmelcowane zbroje i omdlewające damy. To praca. Cholernie niebezpieczna i niewdzięczna praca, do której się nie nadajesz. Chcesz dowieść swojej odwagi? To wróć do narzeczonej i powiedz jej, że nie jesteś gotowy na ożenek.
Nie przebieracie w słowach, mistrzu. Tu są za mniej. Można dostać zaproszenie na ubity grunt. Ale ciężko odmówić wam racji. Mało brakowało, a nie wyszedłbym stąd żywy. Pora wracać do domu.
No, okej. Czy to... Zaraz będę, mam telefon. Okej. Czy widzę coś tutaj? Party mi się zrobiło. Okej. Teraz wracamy do tej narzeczonej. Sorry, nic nie widzę już ten kota. Okej. No, wsiadam na płotkę i jedziemy. Chyba tędy trzeba.
Gdzieś tu powinien być znak. Jezu, zaraz będę. Na razie nikt nie zadzwoni, mam nadzieję. Ale mnie ciapa. Tu jest znaczy.
Słynny wiedźmin z północy?
O, tyś sławny Geralt z Rivii, prawda?
O! A, przepraszam.
No, jak widzicie, tak ta gierka się prezentuje bardzo ładnie. Nie będę już nagrywał
Twoja sława się wyprzedza.
wcześniejszych misji i tak dalej. To było dla mnie nieopłacalne. Okej. Ambasada Nilfgaardu. Sara, jeśli ktoś słyszycie te stuki, no to wybaczcie, ale moja mama robi schabowe. Okej, to gdzieś tutaj.
Słyszałaś? To jakiś rycerz porwał Jean-Louis.
Mam dobre wieści, tak.
Ja też! François już wrócił. Za tydzień bierzemy ślub. <laughs> Jutro jedziemy na nauki przedmałżeńskie. Pojutrze na przymiarkę sukni. Potem obejrzeć salę weselną. Tak się cieszę!
Moje gratulacje. W każdym razie niech wam się darzy.
Nie chcę już robić kłótni.
A wam życzę powodzenia na wiedźmińskim szlaku. Proszę, wasze pieniądze.
Tylko 300.
Ale stinks. Dobra. Kolejna misja oczywiście jeszcze nie będzie główna, tylko zrobimy misję. A niech to będzie poszukiwanie. Klątwa Carnarvona. Oczywiście będę też nagrywał serię z World of Tanks. Mam tam ponad 1628, także coś tam umiem. Więc też będę tę serię nagrywał. Szybko się przeteleportujemy. W jakimś ładnym miejscu zacząć kolejną misję. Tutaj wejdziemy. Oczywiście też zaczniemy robić znaki zapytania. Oczywiście wszystko będzie w swoim czasie. Fajne, fajne miejscowość. A, pamiętam, byłem tu. I zaraz coś pokażę. Tutaj. To dopiero jest masakra. Okej. Zaczynamy stąd. Także cześć! Do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym odcinku z Wiedźmina.